Dobra. Jakub Bednarek, Michał Jurek, Paweł Borysewicz, Bartek Nowicki, Maciej Ziemiewski, Bartek Stefański, Erwin Szczuczyński, Paweł Struś, Daniel Worek. Czy dzisiaj nie będzie go? Szymon Pusz, Wiktor Krukowski, Michał Wnetrzak, czy Wnętrzak? Wnętrzak, dobrze. Tomasz Skowronek, Szymon Zastróżny, Wiktor Kucia, Radosław Czajka, Patryk Bogdan, Mikołaj Lewandowski, Mariusz Skrzypa, Kacper Hajdan, Mateusz Sosnowski, Marcin Filipczak, Dawid Sumiński, Michał Malinowski, Szymon Dałek, Arkadiusz Dyba. To jest niewiarygodne. <laughs> Wow, to się nie dzieje. Muzyka.
Motherfucking snake.
Moi drodzy, w przeddzień najważniejszego święta w roku i tym razem nie mówię o Real Fight Night, tylko o święcie kobiet. Spotykamy się na oficjalnej ceremonii ważenia przed jutrzejszą galą Real Fight Night 4 w Pabianicach. Serdecznie witamy wszystkich zawodników, wszystkich trenerów, koleżanki, kolegów, dziennikarzy oraz tych, którzy oglądają nas w transmisji internetowej. Jutro czeka nas wieczór pełen sportowych emocji, 13 pojedynków, walki półzawodowe, walki zawodowe. Wielkie święto w Pabianicach, co już nieraz udowadniali organizatorzy gali Real Fight Night. Z wielką radością spotykamy się w tym samym miejscu w powiatowej hali w Pabianicach, by przeżywać wspólnie te emocje. Ja gali, czyli zawodników. Startujemy od walki numer 1, kategoria 67,5, walka narożnik czerwony. Walka K1 Semi-Pro. 67 100. To waga Michała Jurka. Panowie, zapraszam do face to face i pozycji bokserskiej. Jakub Bednarek versus Michał Jurek. Pierwsza walka, walka otwierająca jutrzejszą galę. Wrota dla kibiców otwieramy o godzinie 17, a o godzinie 17:30 startujemy z kartą wstępną. Kolejny pojedynek 66 kg MMA Semi-Pro w narożniku niebieskim. Reprezentant Hulk Team Police BKS Olimp Szczecin Paweł Borysewicz. 65 500 to waga Pawła Borysewicza, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Oktopus Łódź Bartek Nowicki. 66 200. I zapraszam do spojrzenia sobie w oczy face to face. Paweł Borysewicz versus Bartek Nowicki. Druga walka jutrzejszej gali Real Fight Night 4.
Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia jutro, panowie w klatce. Walka numer 3, 120 kg MMA Semi Pro. W narożniku niebieskim reprezentant Bone Breakers Kutno Maciej Ziemlewski. Bone Breakers Kutno, łamacze kości, 104 600. To waga Macieja Ziemlewskiego, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Copacabana Łódź, Kałuża Team, Bartek Stefański. 113,5 to waga Bartka Stefańskiego. Najcięższa kategoria wagowa podczas jutrzejszej gali. I pozycja bokserska. Maciej Ziemlewski, Bartek Stefański. Walka numer 3. Przypominamy, o 17:30 startujemy z kartą wstępną. Czas na walkę numer 4, 77 kg MMA Semi Pro. W narożniku niebieskim reprezentant Berserkers Team Szczecin, a także Hulk Team Police, Erwin Szczuczyński. 77 300 to waga Erwina Szczuczyńskiego, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Oktagon Żory Paweł Struś. 77,5 to waga Pawła Strusia. Panowie, spoglądamy sobie w oczy.
Dziękujemy bardzo panowie, do zobaczenia jutro. Kolejna walka MMA Semi Pro 68 kg. Tutaj doszło do zmiany zawodnika. Damian Dąbrowski nie zrobił wagi i przekroczył ją o blisko 5 kg. Dlatego też decyzja organizatorów, by wykluczyć go z gali Real Fight Night 4, ale szybkie działanie i udało znaleźć się zastępcę. Nie ma go dzisiaj z nami na ceremonii ważenia, ale będzie jutro w klatce Real Fight Night Daniel Worek. Za to zważymy zawodnika z narożnika czerwonego, reprezentant Philip Fight Team Szymon Pusz. To zawsze niekomfortowa sytuacja, kiedy na ostatnią chwilę wypada zawodnik. Organizatorzy muszą stanąć na głowie, by szybko znaleźć zastępstwo, ale to też niekomfortowa sytuacja dla zawodnika. 67 kg. Bardzo prosimy o pozycję bokserską. Tutaj face to face nie będzie, za to będzie jutro w klatce. Daniel Worek, reprezentant Bonsai MMA versus Szymon Pusz, Philip Fight Team. Bardzo dziękujemy. Kolejny pojedynek 84 kg MMA Semi Pro. W narożniku niebieskim reprezentant walecznej Lubelszczyzny Wiktor Krukowski. 83 kg 100 gramów to waga Wiktora Krukowskiego, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Oktopus Łódź Michał Wnętrzak. 84 200. Panowie, czas na face to face. I pozycja bokserska. Wiktor Krukowski versus Michał Wnętrzak. Kolejny pojedynek 80 kg MMA Semi Pro. W narożniku niebieskim reprezentant Szyszka Team oraz Copacabana Ursynów Tomasz Skowronek.
78 800. To waga Tomka Skowronka, jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Copacabana Łódź, Kałuża Team, BC Team, Szymon Zastróżny. 79 900. Tomasz Skowronek, Szymon Zastróżny, MMA Semi-Pro 80 kg. I przechodzimy do walki zawodowej 66 kg. A w narożniku niebieskim reprezentant Złomiarz Team Gdańsk Wiktor Kucia. 66 200. To waga Wiktora, a w narożniku czerwonym reprezentant Shark Łódź Radosław Czajka. 66 400. Wiktor Kucia versus Radosław Czajka. Walka zawodowa. Kategoria 66 kg. Idziemy 4 kg w górę, 70 kg. Walka zawodowa na zasadach MMA w narożniku niebieskim. Reprezentant Bonsai MMA Patryk Bogdan. Zapraszamy na scenę. 69 600. A w narożniku czerwonym reprezentant Copacabana Łódź oraz Kałuża Team Mikołaj Lewandowski. 70 kg 400 gramów.
Patryk Bogdan versus Mikołaj Lewandowski. I przed nami walka numer 10. Walka MMA Semi-Pro 80 kg. W narożniku niebieskim reprezentant Dojo United Łódź Mariusz Skrzypa. 79 600. Jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Oktopus Łódź Kacper Hajdan. 82 100 to waga Kacpra. Informacja w przypadku, jeśli zawodnik nie zmieścił się w limicie, jutro będzie miał odjęty punkt przy pierwszej rundzie. To są konsekwencje niezrobienia wagi. Mariusz Skrzypa versus Kacper Hajdan. A przed nami, moi drodzy, ważenie zawodników walki charytatywnej. To już stało się tradycją podczas gal Real Fight Night, że nie tylko sportowe emocje, ale również możliwość pomagania tym, którzy tej pomocy potrzebują. Walka charytatywna na zasadach boksu 100 kg. W narożniku niebieskim reprezentant Szyszka Team Mateusz Sosnowski. 97 200 to waga Mateusza Sosnowskiego. Jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Oktopus Łódź Marcin Fifek Filipczak. 99 100 to waga Marcina Filipczaka. Przy okazji prezentacja sponsorów. I panowie, face to face.
Może walka charytatywna, ale też już z doświadczenia wiemy, że podczas tych pojedynków charytatywnych również nie brakuje emocji. Dziś uśmiech na twarzy, jutro będzie iskrzyło. I przechodzimy do dwóch ostatnich pojedynków jutrzejszej gali Real Fight Night. 86 kg, walka zawodowa na zasadach MMA. A w narożniku niebieskim reprezentant Impact Płock, Dawid Sumiński. 85 900 to waga Dawida Sumińskiego, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant Shark Łódź oraz sportowy Tuszyn Michał Malinowski. 86 600 przekroczona waga Michała Malinowskiego. Face to face. I przed nami bohaterowie ostatniej walki, walki zawodowej na zasadach K1 w kategorii 78 kg. W narożniku niebieskim reprezentant Crew Gym Szymon Dałek. 77 400 to waga Szymona Dałka, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym reprezentant MF Gym Arkadiusz Dyba. 77 600, a waga Arkadiusza Dyby. Ostatni pojedynek na naszej liście. Walka zawodowa na zasadach K1 w kategorii 78 kg. Szymon Dałek versus Arkadiusz Dyba.
Łącznie, tak jak wspominałem, przed rozpoczęciem ważenia 13 pojedynków w jutrzejszej rozpisce Real Fight Night 4. Wielkie brawa, szanowni państwo, dla wszystkich wojowników, z którymi widzimy jutro się w klatce. Dużo zdrowia, panowie, dbajcie o siebie. Jutro spotykamy się wszyscy w komplecie od godziny 17. Zapraszamy wszystkich kibiców do pięknej hali powiatowej w Pabianicach, a o 17:30 startujemy z kartą wstępną. Bardzo dziękujemy, to była ceremonia ważenia. Widzimy się i słyszymy jutro. Informacja do wszystkich zawodników. Sesja.